Witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony XVader PL. Dziś zagramy sobie w Test Drive Unlimited 2, jest już tu nasz siódmy odcinek. Więc zaczynamy! No ciekawe, co dziś będzie ciekawego? Ja sam jestem ciekawy, szczerze powiedziawszy. I jedziemy z tym koksem, jedziemy ze śledziem. Ja już sobie przygotowałem piciu, jakby co. Więc jestem przygotowany. Ostatnio nie byłem. I praktycznie latałem cały czas do popicie, więc teraz już tak nie będzie. Zaczynamy! Ja. Dziś sobie przejdziemy do wysokiego szczebla C4. A oto i nasza sławna Lancia Delta Integrale Evolution. Ja naprawdę przegięli. Tepniemy się troszeczkę. Mówiąc troszeczkę, no przejdziemy tą licencję już tak. Musimy mieć tą licencję, tak? Chyba że... Tak, zrobimy licencję.
Skręć w prawo.
I w dzisiejszym odcinku przejdziemy sobie jeszcze... Przejdziemy, przepraszam. Kupimy sobie Land Rovera, oczywiście przemalujemy go jeszcze na nasz styl, tak, wiecie już jaki. Mam go przecież na masce. Jen, jak tu zarzuca. Dobra, darujmy sobie. Chodźcie, zrobimy licencję, 6 prób, 6 łatwych egzaminów, więc miejmy nadzieję. O, takiego Land Rovera sobie machniemy. Start! Yahoo! Ale trzęsie, nie? Strasznie tu trzęsie. Ale lubię Land Rover. Jupi. Ciekawe czy... Pięknie. Następna próba. Jak tak dalej zajdzie, to wszystkie za pierwszym zaliczymy. Start! Damy sobie inną kamerkę. Zaszalejemy dziś. Dziś jest fajny dzień, cieplutki. Więc... W sensie w grze. Zobaczcie, jak słońce daje. Aż nie da się jechać.
Juhu. Dubi, dubi, duba. Nie mogę dotknąć tych barierek, bo one mnie dadzą tak, że będę musiał od nowa zaczynać, więc to ja wolę na hardcore. Zobaczymy, czy nam się uda, bo naprawdę ja sam nie jestem ciekawy. Więc czy zdążymy? Czy przejdziemy za pierwszym razem licencję? Zobaczycie za 6, 5, 4, 3. I kto mówi, że nie umie budować napięcia?
No i proszę. Postaraj
Widzę, że oglądacie jeszcze oglądacie moje odcinki i się bardzo z tego cieszę, gdyż mi na tym bardzo zależy. Naprawdę bardzo mi na tym zależy, więc się cieszę, że oglądacie moje odcinki. Mam nadzieję, że się podobają. Komentujcie, subskrybujcie, pamiętajcie o tym, tak? Żebyś komentować, subskrybować, komentować. Żebym ja wiedział, czy coś się nadaje do poprawy, czy jest to coś akurat dobre. Żebym ja to wiedział po prostu, więc komentujcie, subskrybujcie. Bo dla mnie na przykład wiadomość XVader, moim zdaniem to i to wymaga poprawy. Nie? Przepraszam, powtórka, no dobra.
Nie przejmuj.
I dla mnie to jest sygnał, o, coś źle zrobiłem, muszę to poprawić, muszę ten błąd wyeliminować, tak? Czy na przykład ktoś napisze, że to ci wyszło dobrze, rób tak dalej, no to dla mnie jest to sygnał, że to może być, ten efekt może być, więc musicie komentować, subskrybować, znaczy musicie, bo to może złe określenie, ale komentujcie, subskrybujcie, oglądajcie kolejne odcinki. Za jakiś niecały miesiąc, może miesiąc, będę miał kamerę nową. Nie wiem jeszcze z jakiej firmy. Zresztą nawet jakbym wiedział, nie powiedziałbym. Wiecie, prawa autorskie. W każdym bądź razie. Wiecie, damy następną próbę. Nagram takiego vloga o sobie, w jakiej miejscowości mieszkam, ewentualnie czy tam jest ładnie, czy brzydko. Oczywiście ja się nazywam XVader i tego się trzymajmy, więc nie liczcie na to, że pokażę swoją twarz, tylko będę w swojej twarzy Xvadera. Tak. Więc tut me light, jeżeli kogoś oraziłem.
Ale wiecie co? W ostatnich odcinkach było śmiesznie. Ziu na policję! I bum! I ściganie. Nie no, ja to oglądałem na YouTubie sobie. Własny odcinek, co trochę śmiesznie brzmi. To się uśmiałem troszeczkę, było po mimo że tam sam to zrobiłem, ale ja się tak bardzo nie śmiałem jak normalnie, jak ja to oglądałem samemu. Ja to jestem rozrywkowy jednak. Ale fajny ten Tuareg, nie sądziłem, że on taki frajdy daje. Może go kiedyś kupię, no on mi aż się tak nie podoba jak Land Rover. No Land Rover to szaleństwo, ale ten też pójdzie. No jeszcze połowa próby. I po licencji pojedziemy, kupimy Land Rovera i szybko go przemalujemy. I będzie gitara, nie? O, z tej kamery mi się bardzo dobrze prowadzi. Ale nie tak dobrze jak z tej pierwszej czy drugiej, ja już nie pamiętam. Tej, co jest w środku kierownicy. O, dobrze pamiętam ten mostek. O, tę górkę najbardziej. Właśnie dlatego pamiętam tą górkę.
Nie przejmuj się. W końcu ci się...
Tylko że kiedyś mi się udało ją przelecieć. Bez skojarzeń, po prostu ją przeleciałem nad nią. Nie ją, tylko nad nią. Nie ją, tylko nad nią. Pamiętajcie, nie? <laughs> Nie no. Nie no, nie, przepraszam, ja się tak już.
Nie przejmuj się.
Następną próbę. Będziemy to powtarzać aż do skutku, nie? Więc będziemy powtarzać to bez skutku. I skutecznie. O, to nam powinno minutkę zająć. Bomba. Lubię krótkie rzeczy do robienia, bo to jest naprawdę takie irytujące. Przepraszam za to, że trzeci odcinek wyszedł jak wyszedł, no ale tut mi light, ja na to nie miałem wpływu. Przepraszam jeszcze raz, jeżeli coś się stanie. A co do odcinka drugiego, licencja była troszeczkę w połowie urwana, no to za to też przepraszam, no ale w trzecim odcinku coś mi się spaprało z mikro pod koniec, a na początku sami wiecie co było. W odcinku drugim urwał mi się, że tak powiem, film, bo nie nacisnąłem tego klawisza F9 i nie nagrało po prostu mi tego. A później dopiero zorientowałem się, że nie mam klawisza, więc Musiałem improwizować, więc dałem połowę. A no co? Kto by chciał zresztą ociągać ciągle licencję, no to też jest takie... Ja bym nie chciał nawet tego oglądać. Chyba żeby było coś rozrywkowe, nie? Coś... Ła, walnąłem! A, w zakręt i... Zapomniałem. Ja was przepraszam, ja się napiję tylko. XVader.pl też jest człowiekiem i chce pić. Dobra, już się napiłem. Chciałbym tą licencję dostać, bo mi zależy. Żal, ta droga jest żałosna. No. Jakiś rozkojarzony jestem. I dam inną kamerę, bo ja z tej nic nie widzę tutaj. Gdzie są drzewa, gdzie... O, tego kamienia nie zauważyłem. Szczerze powiedziawszy, ja już nagrałem kolejne odcinki. Znaczy kolejne. Znaczy wy macie dopiero piąty na YouTubie, podczas gdy już mam szósty w zapasie, tak? I teraz nagrywam kolejny, żeby po prostu mieć czasu dla siebie też. Godzinę poświęcę, czy tam dwie, czy trzy. Raz na 3 dni, czy 4 i będzie gitara. Ale wszystkie oczywiście będę rzucał codziennie, tylko nagrać muszę wcześniej, nie? Bo wy macie tylko już na YouTubie, no, że tak powiem, na tacy, a ja muszę to nagrać. Jest! Meta! A, powiem szczerze, myślałem, że będzie gorzej z tą YouTube. Ale jest nawet fajnie. Cieszę się, że mam widzów. Bo patrzę codziennie na to, tutaj coraz więcej widzę osób mi odwiedza. Polecajcie mnie swoim znajomym.
Postaraj się przejechać
Wiecie? Polecajcie mnie swoim znajomym, znajomi niech polecają i swoim znajomym i tak niech się koło zamyka. Ja nie mówię, że macie to oglądać po to, żeby wiedzieć, jak się gra w Test Drive, ale po to, żeby się pośmiać. Wrzuciłem ostatnio piosenkę o maluchu, o Ładzie. Jak ktoś oglądał, to pewnie wie, o co chodzi, ale jeżeli nie, to co to było ten live? Jaki bóg? Dobra. W każdym razie, jeżeli ktoś to oglądał, no to pewnie wie, o czym mówię. Mały Fiat, mały Fiat. Albo o Ładzie.
Nie? Więc jeżeli ktoś oglądał to, no to wie, o czym mówię. Jeżeli nie, no to ten ktoś, kto nie oglądał oczywiście, zakręcimy, to bardzo proszę, żeby wszedł na mój kanał, zobaczył wszystkie i znalazł to. I naprawdę się z tego pośmiał, bo to jest naprawdę śmieszna piosenka o Ładzie. O Ładzie piosenka. O maluchu mówią prawdę, bo moim zdaniem komentarz jest zbędny, ale możecie komentować, jeżeli ktoś nie zna jeszcze tej piosenki, bo jest naprawdę fajna, oldschoolowa. Spodziewajcie się też kolejnych piosenek, czy muzyk, czy z tych. Więc, ale nie będą one regularnie wrzucone, jak już coś znajdę, to dopiero wrzucę. W każdym bądź razie, cieszę się, że jesteście ze mną. Polecajcie mnie swoim znajomym. A ja pod koniec odcinka będę musiał sobie przypomnieć, ale ja jestem dobry. Żebym to powiedział, komentujcie, subskrybujcie, bo ja nigdy tego odcinka nie mówię pod koniec odcinka i nikt tego nie robi. No, jakbym przypomniał, to może by 4 osoby na 10 to zrobiły. Nie? Rozumiecie? No, więc... O, jak mi dobrze poszło. No widzicie? Zacząłem rozmawiać do was, znaczy do was, rozmawiam teraz sam ze sobą, ale... Aj! I teraz moje filozofie poszły. Rozmawiałem sam ze sobą, ale jak oglądacie to, bo już jest na YouTubie, no to chyba rozmawiam z wami, tak? Więc jakbyście ten... To popatrzcie na cały odcinek. Ale mi dobrze idzie. Czemu nie mogę tego przejść, to ja nie wiem. Uhu! Juhu, juhu, juhu! To się nazywa lot, nie? Ludzie. Oj. Cieszę się, że ogląda ktoś to. Że kilka osób się znajdzie, którzy chcą się pośmiać. Wiecie, czym dłużej jestem, że tak powiem, na YouTubie, na kanale i czym dłużej mnie oglądacie, to ja więcej wiem, co trzeba robić, że tak powiem, a nie samemu tak do siebie, że tak powiem, gadać. Więc wiem, co trzeba zrobić takiego, żeby ktoś to oglądał. Wiem coraz więcej o YouTubie, więc zawody B4 odblokowano.
No proszę. Nie byłam pewna, czy dasz sobie radę. Ale jednak udało ci się zdobyć tę licencję. Chodź, strzelmy sobie fotę.
Strzelmy jest!
Uśmiech!
Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Nie trzeba nic mówić, nie trzeba, bo mamy czwarty poziom. Super. Przepraszam, mamy piąty. Więc... Dobra. Gdzie tu jest wyjście? O, dobra. Za mną. Wrak jest tutaj, więc nie musimy się obawiać. Lul. Aha, nas prowadzi do salonu. Nie, my nie skorzystamy z salonu. O, tutaj? Tutaj byliśmy? No to nam cieszy nam, bo my jedziemy właśnie tutaj. Wiem, bo tutaj jest, jak tą drogą pojedziemy, z tego co pamiętam, to gdzieś na przełomie tutaj jest salon Land Rovera. Tylko ten pamiętam. Więc więcej salonów nie pamiętam tak zbytnio. Kupimy sobie Land Rovera. Stać nas na niego. Więc tam nie będziemy się claskać. Wchodzimy, z buta wjeżdżamy do salonu.
Ta ikona to dostęp do wyzwania Radar w trybie wieloosobowym.
Z buta wjeżdżam do salonu, kupuję Land Rovera, w nim wyjeżdżam. No ja tu byłem na tej drodze, ją znam na pamięć. O, i już pędzimy. Poprawka, pędziliśmy. On tu skręca, to niech skręca. A ja przełączę na inną kamerę, bo tu będziemy lecieć. W sensie teoretycznym. O, widzicie jaki Land Rover, że fajny? My se w czarnym kolorze. O, już widzę nasz salon. Akurat rozpędzimy się do 220 i będziemy wjeżdżać do salonu.
W mistrzostwach w jeździe terenowej potrzebujesz pojazdu kategorii B. Sprawdź u miejscowych sprzedawców albo pogadaj z Judem.
Mam pytanko. Jaki to Jude? Shirt. Tuarega chce nam sprzedać, czy H3, H3. Lol. To gdzie tu był salon Land Rovera? Aha, dobra. Tutaj jest nasz salon Land Rovera.
Czyli ile jeszcze mamy kilometrów? A 3. Jedziemy. Bez... Nasza piękna Lancia. Lancia, Dacia, kurczę, Lancia, Lancia, fua. Jezu, ale kto tak nazywa samochód? Lancia, Delta, Integrale, Evoluzione. Nie no, naprawdę. Kto jeszcze ma tak, że ta Lancia ma dłuższe nazwy niż imię i nazwisko kogoś?
Cel podróży za 2 kilometry.
Bo u mnie to się sprawdza w 100%. Jest dłuższa nazwa niż moje imię i nazwisko razem wzięte.
Cel podróży za 1,5 kilometra.
Kurwa! D! Czekajcie.
Cel podróży za 1 kilometr.
Juuu! Psy! W sensie jechały, widzieliście. Dobra, 4, 700, 600 metrów, 500 metrów, 400.
Cel podróży za 500 metrów.
Tak, tak, tak. Jedziemy. I akurat. Widzicie? Z 225 na godzinę. <laughs> Nie, no to jest wyściarski. Ja se wchodzę, Lancia po ja. My jesteśmy zainteresowani tym maleństwem. Te felgi, te są lepsze moim zdaniem. Weźmy coś, co już pasowałoby mi do koloru. Ten szary mi się nie podoba, ten taki. Weźmiemy ten. A co do tego... Ulala. Coraz gorsze style mają. Ten jest nawet. Czekajcie, zanim kupimy. Ja go sobie tak, że tak powiem, obejrzę na swoje oko. Kupujemy! Enter, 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 enter.
Oto kluczyki do twojego nowego auta.
A ja ani dziękuję, ani nic. Wziąłem i poszłem. No i mamy naszego pięknego Land Rovera. Kto się cieszy, bo ja bardzo. Nim naprawdę dużo kilometrów zrobimy. A co do zawodów... Później. Zawody poczekają, Land Rover nie. Wiecie co, se przemalujemy tego Land Rovera, bo to niby taki czarna. Damy sobie to co poprzednio. Taki nasz styl, nie ludzie?
Ale na Land Roverze lepiej to wygląda niż na Lancie. Powiem szczerze, ja już to robiłem nieraz, więc wiem. O, widzicie? Mówiłem. The Solan Grand. Powiedzcie mi jeszcze w komentarzach, czy byście wytrzymali godzinny odcinek. Co? Bo ja bym chciał taki nakręcić, tylko dopiero później, gdzieś jak już będzie tak mniej więcej taka, bo jest tu taki... Są zawody w Solan Grand, gdzie trzeba czasówkę zrobić, naokoło wyspy jechać i to godzinę zajmuje. To co, zatwierdź i zapłać. O kurde. I nasz Land Rover już jest gotowy. Do jazdy w sensie. Może jak już tak, że tak powiem, roztrwaniamy delikatnie mówiąc pieniądze. Ja bym kupił coś ładniejszego niż ta przyczepa. Znaczy wymienił może. Kurde, drogie tu mieszkania. Podobno to jest tańsza wyspa. Wiecie co, to na razie kupywać nie będziemy.
W tej agencji nieruchomości
W następnym odcinku będziemy sobie robić zawody. C4 mamy, przeszliśmy, więc zrobimy z B4 niskiego szczebla. Tylko musimy najpierw do nich dojechać. I to zrobimy jeszcze w dzisiejszym odcinku. Naszym słynnym Land Roverem. Może jeszcze nie sławnym. Słynnym, fu. Ale odcinek już długi zrobiłem. Nawet mi się szczerze nie wiem, że wam się nie chce już tego oglądać, tego dojazdu, więc już nie musicie. Ale bym prosił, żebyście koniec obejrzeli ten, co będę się żegnał, to już musicie obejrzeć koniecznie, bo mam ważne informacje. A akurat przez ten czas wytestujemy Land Rovera, czy się nadaje, czy jest dobry, czy zły. Wiem, że pojedzie 220, tyle co Lancia nasza. Tylko że to terenówka, więc jest cięższa, więc Ja bym się, że tak powiem, nabijał troszeczkę z naszej Lanci. Tylko że też nie można, bo jest to klasyczne auto. A Land Rover jest nowy. Był nowy. W każdym bądź razie. Skrócimy trochę drogę, bo mi się tak aż nie chce, żeby przedłużać ten odcinek. No, 6 kilometrów pasuje. W sumie nie za bardzo. O, droga! <laughs> No co, trochę zabawy nam się należy. Nie gliny? Gdzieś tu jest droga, podobno słyszałem takie plotki. Tylko nie wiedziałem, że ta droga to polna droga. No ale se skróciliśmy ten kawałek.
Cel podróży za 1 kilometr.
W następnym odcinku będziemy się ścigać.
Cel podróży za 500 metrów.
Dobrze, no to już dojechaliśmy. To będziemy mogli się teleportować później, nie? Więc w tym odcinku to już wszystko. Wspominałem o ważnych informacjach. Tak. Informacja jest ważna. Mam do was takie pytanko właśnie. Ja wiem, że już zadawałem, jeżeli ktoś ogląda cały odcinek, to wie jakie pytanie, ale jeżeli ktoś, tak jak większość czasami się zdarza, że nie chciało im się po prostu, czy po prostu im nie mogą, to chciałem wspomnieć tylko jedną rzecz. Czy by chcieli godzinny odcinek wszyscy? To już dopiero później, później, bardzo późno, jak skończymy już trochę zawodów tutaj na tej wyspie, to będzie czasówka godzinna, więc się was pytam, czy byście chcieli taką czasówkę. Żeby godzin... I jeszcze chciałem poinformować, że będę nagrywał o wszystkim, co się dzieje. Czy będę eksploatował, czy jadę na zakupy. Wszystko i wszędzie nagram. Czyli nawet po ciuchy będę jechał, więc to wszystko na dziś. Mówił dla was XVader.pl i tą sensacją kończymy. Dziękuję i do zobaczenia.